Izotermiczna przemiana stałej masy gazu. Autor zadania mówi, praca wykonana przez N moli gazu w przemianie izotermicznej zależy bla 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 i podaje wzór. Ponadto są podane pozostałe informacje, które wypisuję. I pierwsze polecenie, oblicz pracę gazu podczas izotermicznego sprężania tylu gram azotu o temperaturze dwadzieścia siedem stopni, jeśli ciśnienie rośnie dwukrotnie. Piszemy wzór na pracę, którą nam, który to wzór przekazał nam autor zadania. Od razu za n liczbę moli podstawiam stosunek masy gazu do masy molowej azotu. Wszystko byłoby dobrze, gdybyśmy znali V dwa i V jeden. Musimy je znaleźć. Jak znaleźć? A od czego jest równanie stanu gazu doskonałego? Dla przemiany izotermicznej ono wygląda tak. Tutaj ogólnie jest dzielone przez T jeden, a tu przez T dwa. T jeden równa się T dwa. Wyznaczam stąd stosunek objętości. Jedna druga. Wstawiam w to miejsce, odczytuję logarytm, mnożę, dzielę i znajduję wartość wykonanej pracy. Wartość wykonanej pracy jest podana ze znakiem minus. Co to znaczy? Gaz wykonał pracę izotermicznie. Otóż wykonać pracę to znaczy dokonać zmiany energii mechanicznej otoczenia. W jaki sposób gaz tego dokonał? To mogło stać się tylko w silniku cieplnym, w którym to silniku energia wewnętrzna gazu, substancji roboczej, jest przemieniana w energię mechaniczną. Tyle energii wewnętrznej musiał stracić ten gaz, żeby spowodować w otoczeniu wykonanie właśnie takiej pracy, czyli taki przyrost energii mechanicznej otoczenia. Z punktu widzenia gazu jest to strata. I polecenie drugie, ile ciepła należy dostarczyć z otoczenia. Przemiana izotermiczna. Więc jeśli gaz część swojej energii wewnętrznej przemienił w mechaniczną, to ten ubytek musi uzupełnić. Energia wewnętrzna gazu w przemianie izotermicznej nie może ulegać zmianie, bo wtedy by zmieniłaby się temperatura. Jeśli tak, to pierwsza zasada termodynamiki mówi, że suma ciepła pobranego i wykonanej pracy w układzie zamkniętym jest równa zero. No to jeśli Kosztem swojej energii wewnętrznej wykonał pracę gaz taką, no to musiał tyle samo pobrać ciepła od otoczenia, uzupełnić swoje straty energii wewnętrznej, bowiem ciepło, no to cóż, to jest ta część energii wewnętrznej, którą pobieramy albo oddajemy. No to mamy ciepło równe pracy wykonanej przez gaz ze znakiem minus i wartość pobranego ciepła jest równa bezwzględnej wartości wykonanej przez gaz pracy.